Drodzy mieszkańcy Niska i szanowni goście, w imieniu swoim i wszystkich pracowników Urzędu Gminy i Miasta Nisko chciałbym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, radosnych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Niech Dzieciątko Jezus Państwu błogosławi. Niech zbliżający się 2026 rok będzie dla Państwa szczęśliwy. Wierzę, że ten 2025 był dla Was również dobry i dlatego, ciesząc się, że mogę do Państwa teraz krótko przemawiać, życzę Wam wszystkiego najlepszego. Drodzy kochani mieszkańcy Niska, wesołych świąt!